Every day we are making up something new. I don't need a thing now, as long as I have you. Oh, the look in your eyes got me feeling alive, the good life. Oh, the touch of your skin, we can only win, yeah, that's right. We can live forever, you and I. Keep on driving till the sunrise.
Świadomy praw i obowiązków
Wynikających z zawarcia małżeństwa,
wynikających z zawarcia małżeństwa,
uroczyście oświadczam,
uroczyście oświadczam,
że wstępuję w związek małżeński
że wstępuję w związek małżeński
z Sylwią Haliną Szyja,
z Sylwią Haliną Szyja.
z Łukaszem Romanem Wojciechowskim
Z Łukaszem Romanem Wojciechowskim i przyrzekam,
i przyrzekam, że uczynię wszystko,
że uczynię wszystko,
aby nasze małżeństwo
aby nasze małżeństwo
było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
żeby było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
Ogłaszam, że związek małżeński pani Sylwii Haliny Szyja i pana Łukasza Romana Wojciechowskiego został zawarty. Brawa dla Was!